Dzień dobry, dobry wieczór.
Cześć kochane mamy i taty,
Wujki, szwagry.
bracia i siostry. Słuchajcie, ależ to był po prostu ten webinar czwartkowy, to, to była petarda. Którego to było? dwudziesty drugi? dwudziesty, dwudziesty.
Dwudziesty.
To była petarda, po prostu żałujcie, żałujcie, żałujcie. No, atmosfera była no taka, że po prostu wow. Super, super, super w ogóle rozkminy. No, także tak. Zresztą dziewczyny pewnie tutaj pod filmem napiszą, że to była fajna impreza. I padło tam takie zdanie, Magda powiedziała, że uczymy się cieszyć życiem, kiedy nasze dzieci uczą się życia. Ja bym powiedziała na odwrót, że kiedy my uczymy cieszyć się życiem, nasze dzieci u- uczą się życia.
Cieszą się
E, Więc jeżeli mamy zaczynać od kogokolwiek, to od nas. I pamiętajcie, drodzy i drogie, że nasze dzieci zeszły do nieba.
z nieba.
A co powiedziałam?
Zeszły do nieba.
Zeszły z nieba tutaj, na, bo tyle mam do powiedzenia. Zeszły z nieba tutaj do nas i wybrały nas właśnie dlatego, żebyśmy to my porobili sobie porządki ze sobą. Bo wiecie, to jest nasz cud do odkrycia, a nie problem do rozwiązania, nasze dzieci. I teraz przeczytam wam fragment fajnej książki, którą żeśmy zresztą popełnili tutaj z panem Burczykiem. On tutaj dowygląduje tego, czego ja tam nie do, dowypowiedziałam, chociaż okiem Olimpii też jest parę rozdziałów.
Czekaj, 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 czekaj. Poczekaj, spokojnie, teraz łapię ostrość.
Tak, parę rozdziałów, pa, pa, parę rozdziałów się nazywa Oko Olimpii.
Oko Olimpii.
E, z biegiem lat nauczyliśmy się doceniać małe rzeczy, utrzymywać swoje myśli w dobrej kondycji, nie robić wideł z igieł i akceptować. Docenianie tego, kim jesteśmy i kim stajemy się każdego kolejnego dnia, docenianie cudu naszych wspaniałych, wrażliwych i ciekawych świata dzieci, wdzięczność dla naszych rodziców, bliskich i przyjaciół, wdzięczność za to, że są przy nas, że możemy dzięki nim wzrastać, że możemy wzajemnie na siebie liczyć, wspierać się i doceniać. To naprawdę cudowne uczucie, kiedy wiemy, że oni są. Ludzie, którymi się otaczamy, są naszymi aniołami. Doceniaj i okazuj wdzięczność. Miłość, którą wysyłamy do świata, wraca do nas z jeszcze większą mocą. Utrzymywanie swoich myśli w dobrej formie stało się naszą codzienną gimnastyką. Gimnastyką psychiczną. Medytacja, wizualizacja, afirmacje dają nam ogromną dawkę pozytywnej energii, dzięki której jesteśmy permanentnie szczęśliwi. Praktykuj szczęście codziennie. Codziennie. Naucz się dostrzegać najmniejsze iskierki radości w życiu. Nie musisz sadzić lasu, by pójść na grzyby.
Akceptacja tego, co nas spotyka, to absolutna konieczność na drodze do szczęścia. Akceptacja to wybaczanie i nieocenianie tego, co nam się przydarza. Akceptacja to zgadzanie się z tym, co było i jest. Każdy z nas niesie przez całe swoje życie jakiś plecaczek. Wyobraź sobie, że każda niezałatwiona sprawa, skrywane przez lata żale, pretensje, każdy najmniejszy wyrzucik sumienia to taki kartofel, który wrzucasz do swojego życiowego plecaczka. Zatrzymaj się czasem i zajrzyj do środka. Może warto choć paru tych kartofli się pozbyć, komuś wybaczyć, kogoś przeprosić, o czymś zapomnieć. Akceptuj, kochaj i żyj. Wiecie...
Let it be po, y, w tłumaczeniu.
Mhm.
Ja króciutko jeszcze bym dodał takie, tam jest jeszcze, już nie będziemy teraz tego czytać, chociaż jakbyście zamówili, może audiobooka zrobimy z tego. Yy, wiecie co?
O, jak chcecie, jak chcecie, to piszcie, kto ma zrobić audiobooka, kto ma czytać. Ja czy Paweł, czy Wiktoria.
No, yy, yy, któryś z was.
Czy któraś z was jest chętna? Któryś z was?
Więc tam jest jeszcze jedna, jeden taki rozdział, gdzie co o tym zapominaniu, że nie zapomnij komuś, ale też, yy, czy wybacz, ale też zapomnij sobie. Zobaczcie, jakie to jest nowe takie słowo. Zapomnij sobie.
No.
Zapomnij sobie, co tam było. No, też.
Wiecie, ja mam wrażenie, że zdecydowana większość z nas była jednak wychowana przez takich oprawców, czyli takich ludzi, którzy nas oprawiali w ramy. No bo
A, pewnie, a już jak między oprawców, a potem z wyjaśnieniem, to byście, to mieliście, co moi rodzice nigdy.
zresztą to słowa doktor Agnieszki Kozak, którą uwielbiam i polecam wam jej książki, Zamknięci we własnej głowie, głowie czy we własnych myślach, już nie pamiętam, i zamk- zamknięci w głowach rodziców. Napiszemy w opisie, bo nie mam totalnie pamięci do...
Nie, po, powtórz tylko imię, nazwisko autorki.
Doktor Agnieszka Kozak polecam, jest po prostu absolutnie moim odkryciem, niesamowita osoba.
Agnieszka Kozak, tyle, stop, no więcej nie trzeba.
No i słuchajcie, dlaczego? Bo nas oprawili w ramy. E, wiecie, a tymczasem grzeczne dzieci to są najczęściej dorośli z depresją. I my tak bardzo chcemy, żeby te nasze dzieci były grzeczne. Grzeczne. E, I wiecie dlaczego? Przeważnie dlatego, bo boimy się, co stado o nas pomyśli, co mamusia o nas pomyśli, a co gorsza, co teściowa o nas pomyśli.
No i wszyscy, czyli grzeczne są dzieci, potrzebne są rodzicom tym, którzy się boją y, opinii innych.
A tymczasem, wiecie, my z naszymi dziećmi autystycznymi powinniśmy zrozumieć jedną rzecz, że my potrzebujemy zacząć od siebie. Mówiłam już często o tym, że jesteśmy poprzekraczani, czyli mamy powmawiane jako małe dzieci różne zabobony w głowę, różne przekonania na nasz temat i to jest na tyle wdrukowane w nasze głowy, że my się w dorosłym życiu bardzo rzadko zastanawiamy, czy to jest w ogóle prawda. Jak mówimy sobie, jestem debilem, jestem brzydka, yy, nigdy mi się nie uda zrobić tego czy tamtego, yy, jestem zbyt głupia, żeby coś tam. Macie takie? I mamy te przekonania, które tam nam opowiadali w domu, nauczyciele, sąsiedzi, gdzieś tam, wiecie.
Leniwy, ale geniusz.
Tak. I teraz słuchajcie, my z naszymi dziećmi,
On zawsze tak się zawstydzał, taki wstydliwy.
my z naszymi dziećmi bardzo często mamy problemy. A, i wydaje nam się, że nasze dzieci są niegrzeczne, a nasze autystyczne to już tak, po prostu przeginają pałę po całości. Tylko że to nie nasze dzieci są trudne, tylko nasze relacje są trudne. A za budowanie relacji odpowiada rodzic. I to, że myśmy mieli takie, a nie inne relacje z naszymi rodzicami, nie oznacza, że mamy teraz całą winę scedować na nich i powiedzieć: Boże, jestem takim dorosłym, po prostu mm, jestem takim dorosłym, bo tak mi zrobiono. Nie mamy wpływu na to, co nam zrobiono, ale mamy na to wpływ, ale mamy wpływ na to, co my zrobimy z tym, co nam zrobiono. Czyli potrzebujemy przestać obwiniać, potrzebujemy powybaczać i pozapominać i wziąć odpowiedzialność na swoje plecy za swoje życie. Czyli nigdy nie będę szczęśliwa, nigdy nie będę miała pieniędzy, bo pieniądze śmierdzą i tak dalej. Potrzebujemy zacząć od powyrzucania z naszych głów, z naszych przekonań i z naszych plecaków tych zgniłych kartofli, tych skostniałych przekonań, tego wszystkiego, co nam nie służy. Więc trzeba zacząć od siebie.
Bo to jest, kurwa, twoje życie. Twoje życie.
I to ty, dojrzały dorosły, chociaż tak naprawdę mało jest zdrowych dorosłych, bo wszyscy jesteśmy w jakimś stopniu poprzekraczani, nasze granice są poprzekraczane. My byliśmy wychowani w duchu grzeczności, posłuszeństwa. Zabrano nam trochę spontaniczności, usadzono nas w sztywnych mundurkach, w, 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 w twardych ławkach, kazano siedzieć i pisać litery bezmyślnie. Pamiętajcie, że żaden terapeuta, żaden nauczyciel, żaden specjalista, żaden psycholog nie zrobi roboty z waszym dzieckiem, jeżeli wy nie zaczniecie od siebie. Porządki najpierw wy potrzebujecie zrobić w swojej głowie, w swoim sercu, w swojej duszy, w swoim umyśle, w swoim życiu. To wy potrzebujecie dojrzeć do dojrzałości Dojrzeć. Bo my spadamy jako takie niedojrzałe jabłka i tak się turlamy przez życie. A dopiero dojrzały owoc powinien spaść.
I tutaj jest jeszcze taka bardzo ważna rzecz, jak, jak na przykład decyzyjność i odpowiedzialność. To ty jesteś odpowiedzialny za swoje życie, za swoje decyzje i kiedy nam się nie chce, to najczęściej mówimy, no ale to, bo tata był taki, to ja będę taki. Uwaga, otóż jest na to recepta. Pamiętaj, to, że ojciec tak robił, to ty będziesz tak robić. Albo to, że ojciec tak robił, to ty nie będziesz tak robić. To jest tylko i wyłącznie twoja decyzja. Nie ma to wpływu na to, co twój rodzic robił. To jest po prostu tylko usprawiedliwienie. Ja się nie zmienię, bo ojciec się nie zmienił. Albo, bo to jest tak, było Jacek i Placek, tatuś był alkoholikiem i ich był, i ich bił, i teraz Jacek pił i bił, więc Jacek, Jacek sobie tłumaczy, ja będę swoje dzieci też pił i bił, bo ojciec tak pił i bił.
Pił i bił.
A Placek nigdy nie pił i nigdy nie bił, bo ojciec ich pił i, i ich ojciec ich bił i pił. Więc yy, obydwa, ob, obydwa życiorysy są prawdziwe, w związku z tym to jest tylko decyzja Jacka i to jest tylko decyzja Placka. Jaka jest twoja decyzja?
Wiecie, to jest tak, że pił i bił, że nasi rodzice często uciekali w picie i bicie. To takie, wiecie, przysłowiowe, nie? W cudzysłowie, bo ludzie uciekają w różne rzeczy. Uciekają w pracę, uciekają yy, w plotki, <laughs> uciekają w używki, uciekają w sport, uciekają w bardzo, bardzo różne rzeczy. Dlaczego? Dlatego, ponieważ nie potrafią uciec do siebie, bo siebie nie mają. Rozumiecie? Jakby nie dożywamy siebie bardzo często i, i czasem jest tak, że do końca życia nie dożywamy siebie, czyli, czyli robimy całe życie rzeczy, które nie sprawiają nam przyjemności, a życie jest przecież takie krótkie i nikt z nas nie wie, kiedy będzie napis the end. My jako dorośli bardzo często jesteśmy niewysłuchani przez naszych bliskich za dzieciaka. Nie, niewysłuchani, niedojrzani, niedouważeni. Ja na przykład nie pamiętam, żeby ktoś poświęcał mi tyle czasu w dzieciństwie, ile ja poświęcam naszym dzieciom dzisiaj. I dopiero po przepracowaniu tego wszystkiego i do dojrzaniu i do dosłyszeniu siebie możemy być naprawdę dobrymi rodzicami. I Pamiętajcie, to nie nasze dzieci są trudne. Trudne są nasze relacje, których my, jako rodzice, bardzo często nie potrafimy zbudować. Tymczasem to, co powiedziałam na początku, to, co powiedziała Magda na tym cudownym webinarze, kiedy my uczymy cieszyć się życiem, nasze dzieci uczą się życia.
A ja powiem takie króciutkie, króciutkie, takie piękne słowa Krzysztofa Materny, który powiedział na pytanie <clears throat> Mariusza Szczygła, e, co to jest dla niego teraz taki, co to jest to, to, to pozytywne nastawienie? A on mówi, wiesz co, pozytywne nastawienie to są takie, to jest zauważanie tych cukiereczków, których wcześniej nie widziałem. Czyli zauważanie takich radości, yy, bo tak w młodości tak się cieszymy, cieszymy, tu zrobimy, to zrobimy, fajnie, fajnie, tu, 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 o tam pojedziemy, to zrobimy, to zrobimy, to, to przeżyjemy. Natomiast później mówi, że a teraz ma coś takiego, żeby, żeby jeszcze, żeby tak sobie tak, o, żeby przy, przystanąć przed każdym cukierkiem. O, jakie fajne, to jest fajne, to mi się zdarzyło, żeby dłużej tego cukiereczka miątosić w buzi i tak się cieszyć tym, tymi chwilami, tymi, tymi cukiereczkami. Więc takich, yy, dostrzegajcie te cukiereczki, dawajcie sami sobie te cukiereczki, nie tylko innym cukiereczki i cukiereczki, sobie też cukiereczki.
Wiecie, ja na przykład nie jem słodyczy, bo Paweł mi tak słodzi od lat, po prostu codziennie sypie mi cukrem. I to jest piękne.
Yy, a teraz wam przeczytamy chwali, to będzie teraz, teraz będzie chwali film, uwaga, chwali część. Yy, już tylko patrzę, czy tu nie ma żadnych imion, żeby nie mówić o kim. Obejrzałam, cytata. Obejrzałam i powiem tak. Całe szczęście, że na was trafiłam. Nasze życie się zmieniło już rok, a syn zmienił się jak za dotknięciem magicznej różdżki. Ale odpuściliśmy. Nic na siłę. Teraz w kwietniu szóstego będzie miał mm, lat. Rok temu z kawałkiem nie pomyślałabym, że przestanie być agresywny tylko do mnie, że kontakt z innymi ludźmi będzie niemożliwy, bo, za, bo wydzierał się, jakby go ze skóry ktoś obdzierał. Po terapii burczykowej wszystko się zmieniło. Coś klikało, zero agresji, zna literki, cyferki, choć problem ma z mówieniem. Ale i z tym damy radę. Lgnie do dzieci, zachęca do swoich zabaw dorosłych, też daje radę. Jesteśmy z niego dumni i zawsze przed snem mówię, poproszę książkę, yy, mówię, że taki jest ważny. Jesteś <clears throat> ważny, jesteś mądry, jesteś piękny, jesteś hardy, twardy, najlepszy. To ostatnie pożyczyłam po przeczytaniu książki.
I jeszcze dostaliśmy wdzięcz obraz dla nas, to my.
I... A, widać, Paweł, bo ty jesteś ustawiaczem. Ja jestem oprawcą.
<clears throat> Poczekaj, <clears throat> poczekaj.
Słuchajcie, Ewa zapytała na
Mateusz Kraśnicki, to twoje dzie... O, zobaczcie, nie wiedziałem, że takie coś takie jest. Lupa taka, o.
Lupę.
Lupę. Że niby można osobno, a razem jest miłosici. No, a widzicie.
To jest miłosne drzewo nasze. Słuchajcie, wzruszyłam się. Wiecie, na webinarze Ewa zapytała, co wy nam dajecie. Wy nam dajecie, kochane mamy i taty, ogromną wiarę w to, że wszystko jest możliwe i że dobro wraca, bo do nas wraca. Dziękujemy, że jesteście. Dużo miłości dla was.
Miłosici, wdzięczno sici. Dużo cukiereczków. I smakujcie każdy cukiereczek w waszym życiu.
Sypcie sobie cukrem w domu.